Cześć, witajcie w pierwszym filmie na kanale Telewizji Sobieskiego. Dziś, gdy nagrywamy ten film, jest 7 grudnia, sobota, dzień po Mikołajkach. To dzisiaj na ulicach Warszawy rozbłysną świąteczne iluminacje, bo zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Kojarzymy je z czasem spędzonym w ciepłym domu, w gronie rodziny obdarowującej siebie nawzajem prezentami. Niestety, nie wszyscy mają tyle szczęścia. Dlatego dziś, dzięki pomocy uczniów naszej szkoły, pomożemy tym najbardziej potrzebującym. Święta to także czas mrozów. Dlatego w listopadzie w naszej szkole zorganizowaliśmy zbiórkę zimowej odzieży używanej, a liczba zebranych przez nas ubrań przerosła nasze najśmielsze oczekiwania. Jednak większość z nich to ubrania damskie bądź dziecięce, a bezdomni, którym chcieliśmy je przekazać, to w większości dorośli mężczyźni. Dlatego znaleźliśmy Stowarzyszenie Monar, które rozda po prostu te ubrania najbardziej potrzebującym. Jesteśmy już po przekazaniu ubrań. Niestety, mimo starań nie pozwolono nam nagrać momentu ich przekazania, a żaden z pracowników nie mógł udzielić nam wywiadu. Dlatego to ja postaram się opowiedzieć Wam trochę o Stowarzyszeniu Monar-Markot, któremu przekazaliśmy świąteczny prezent od Sobieszczaków. Dom Pomocy Bliźniemu Monar-Markot to nie jedyna placówka stowarzyszenia. Całość rozpoczął Marek Kotański, niesamowity człowiek o wielkim sercu. Pod koniec lat 70. rozpoczął w Polsce leczenie narkomanii innowacyjną metodą opierającą się na pełnej abstynencji pacjentów oraz ich pracy nad sobą. Organizował kampanie społeczne, koncerty i wiele innych akcji mających na celu promocję życia bez używek i pomocy osobom potrzebującym, co w czasach PRL-u było tematem celowo pomijanym. W latach 90. przełamał lęk dużej części społeczeństwa i otwierał ośrodki dla nosicieli wirusa HIV i nawoływał do solidarności z chorymi. Gromadził wokół tej idei autorytety świata polityki, kultury i sztuki. W ramach utworzonego przez siebie ruchu wychodzenia z bezdomności Monar-Markot, dzięki któremu osoby bezdomne mogą znaleźć dach nad głową, opiekę medyczną, a przede wszystkim akceptację. Założono m.in. właśnie placówkę przy ulicy Marywilskiej 44a w Warszawie, której przekazaliśmy ubrania oddane przez społeczność Sobieskiego. Za swoje dokonania wyróżniany był licznymi nagrodami i odznaczeniami, jednak przede wszystkim zdobył wdzięczność tysięcy ludzi.
Niestety 19 sierpnia 2002 roku Marek Kotański zginął w wypadku samochodowym w okolicach Nowego Dworu. Za życia wypowiedział takie słowa. Chcę, abyśmy przyznając się do błędów z obu stron, młodzi i dorośli, zaczęli porozumiewać się ze sobą. Tego właśnie porozumienia życzymy Wam w trakcie świąt, jak i w całym życiu. Oprócz tego zdrowych, rodzinnych świąt oraz jak najlepszego nowego roku. Dziękuję z całego serca każdej osobie, która przyniosła ubrania na naszą zbiórkę. Przekazaliśmy je jako świąteczny prezent od wszystkich Sobieszczaków dla osób potrzebujących. Dziękuję również za obejrzenie tego filmu. Zasubskrybujcie nasz kanał, bo w 2020 roku będzie się tu działo. Do zobaczenia.